Miałam robić na ogródku. Czapka Dawida, a ja co robię? Nic, się byczę. <laughs> Słuchajcie, wałki założyłam na kitkę. Jadę na mecz Dawid, e, przepraszam, nie Dawida. Dawid i Kuba mają mecz, ale ja jadę na mecz Kuby, bo jest dosyć blisko. Dzisiaj jest wtorek, miałam być na Alfa. Nie będę, no bo oczywiście wolę być na meczu. Zresztą rzadko kiedy jestem na tych meczach, bo nie zawsze mi pasowało. Ale dzisiaj tak. Ale miałam robić na ogródku i nic nie zrobiłam. Mam jeszcze pół godzinki, więc myślę, że troszkę powypielam. Wypielam, troszkę popielę. Nie wiem, jak to się mówi. W każdym razie, o, tutaj kratka, bo mamy, więc nie będzie dobrze widać. E, może zacznę właśnie od tych grządek, bo one są w miarę ogarnięte, e, tylko po prostu chcę je, em, no, jeszcze te badyle niektóre tam powyciągać. U nas dzisiaj była temperatura, słuchajcie, niemożliwie bardzo dobra. <laughs> Ponad dwadzieścia pięć stopni jest, już pączki się pojawiają, nie widać tego tutaj. Tam się u sąsiadów krzaczek, e, też zazielenia. Najwięcej do roboty jest tutaj tego dziadostwa. No ale ja zacznę od tego. Przód cały zrobiłam, teraz tylko będę sadzić kwiatki. E, mieliśmy też serwis, e, nie wiem, czy Wam mówiłam, to powiem Wam za chwilkę, o co mi chodzi. Ja wypatrywałam, wypatrywałam, aż Kuba mi przeszedł przed oczyma i nam poka-, o, tam chyba jest tam. Koszulki mają, zaraz wam pokażę, który to jest. Idzie, ale nie wiemy, kiedy będzie skakał. Dzisiaj piękna pogoda. Z powodu wiatru musiałam trochę wyciszyć i po prostu wam powiedzieć, że tu opisuję, że Kuba idzie, zaraz będzie biegał. Oglądamy go, y, z Pawełkiem, a my po prostu tutaj na placyku sobie siedzimy. Pawełek, usiądź. Dalej. Dalej. My z Pawełkiem. Pawełek, pomachaj. Tutaj. Super. Wszyscy, nikt nic nie robi, a Kubuś się rozciąga. Przygotowuje się. Widziałam sobie tam strecze robił i ten. O, cicho, może teraz.
Przeskoczył? Przeskoczył, nie zrzucił. Jej! Super! Tu jeszcze raz w zwolnionym tempie.
Stop.
Ale mi przeszkadzają te dziewczyny.
It, he didn't hit it, but he couldn't do it.
Nie, on, on sobie ćwiczył. Mi się wydawało, że będzie biegał, a nie. To sobie on ćwiczył. Ja myślałam, że on już podbiega. Obserwujemy. Nie wiemy dokładnie jeszcze w czym.
Third and final call for the sixteen hundred meters. Third and final call for the sixteen hundred meters.
Nie wiemy gdzie jeszcze, kiedy, co, w czym jeszcze będzie biegał Kubuś, ale czekamy, czekamy, patrzymy, wypatrujemy go, bo już teraz widzieliśmy kilka razy skakał skok wzwyż i później nie wiem jeszcze, czy w innych bierze udział w zawodach też. Więc wypatrujemy z Pawełkiem. Kuba i Pawełek już po meczu czekamy za kolegą Aleksem, bo on jeszcze ma zawody i tu nawet nie wiedziałam, że na placu w trakcie meczu jest taki Kona Ice, czyli te takie lody z lodu polane barwnikami słodkie, e, shaved ice, czyli tak jakby, Boju, Bozie, jak to, jak to powiedzieć? Shave to jest golić. Taki, taki ice, o, idą, dostali, dostali. Mają lody, mają. Kuba niebieski, Pawełek czerwony. Mogę nagrać kawałek? Tak to wygląda. Po prostu lód z lodówki. Jakie tu flavor dałeś? Tylko niebieski czy inne też?
Yeah, niebieski and purple.
A, a Pawełek czerwony tylko?
We got different white ones.
Mm, dobre. Z drugiej strony, z drugiej strony, bo ci spadnie. O, obróć tak i buźką zjedz. Mhm, that's okay. Część dalsza porządków, a dzieci w tym czasie się bawią na trampolinie u sąsiadki. Dobrze, że mają oni trampolinę. Myśmy okna otwierali, nie tak jak u Amerykanów. <laughs> Potwierane. Tu jest nasz zestaw na... Trzeba go porządnie umyć, nawet pomalować. Pokuszę się pomalować. No i zabieram się za dalsze wyrywanie. Dobrze, że to jest suche, bo jest po prostu, no, łatwo to wyrwać i przygotować pod zasadzenie nowych kwiatów. Tutaj może coś zasadzę innego. Mam pomysł, o, tam mam pomysł na kwiatka, ale to zobaczymy.
Tu zabrałam się za wyrywanie tych badyli, reszty. A jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że oprócz fertylizacji trawy mieliśmy wykupiony serwis na również yy, krzaki. Krzaki i bodajże dwa drzewa nam poumierały, jak widać. I zauważyliśmy, to może nie jest duży wzrost, ale szczególnie to przed chwilką, co było drzewo za mną, yy, ono bardzo odżyło. To pierwsze na pierwszym planie jest praktycznie nie do odratowania, ale puszcza nowe. Więc zastanawiamy się, czy trzymać ten serwis, bo kosztuje on chyba dwieście czy trzysta dolarów na sezon. I wydaje się, że w większości krzaków one zaczynają odrastać. No, drzewa niestety nie za bardzo, no ale krzaki tak, oprócz bodajże dwóch. Miało to jakiś sens, nie wiem, może, może jeszcze rok ten serwis porobimy, może nie. Zapytam się, dopytam się jeszcze Jamesa. Tutaj y, chciałam Wam też pokazać to drzewko, ten krzak. On naprawdę był w nie najlepszej kondycji, a właśnie po tym treatmencie, po tym planie, spryskaniu, um, no, wrócił do siebie. Tutaj przy oknach basementowych zbieram również liście. Za chwilkę jeszcze jak wejdę do domu, to po tym wszystkim, po myciu rękawic chciało mi się, moi drodzy, umyć zlew tak porządnie, z sodą oczyszczoną i octem, także to Wam też pokażę. No i w sumie wczorajszy dzień zakończyłam dosyć późno.
Patrzcie, jaki deal mają w środę Meijer's i dużo lepsze, aniżeli, że tak powiem, crispy crab roll, ok, aniżeli Jewel. To jest naprawdę bardzo fajne. Dobra, wybierzemy parę rodzajów do chłopaków. Oni lubią zawsze takie też. I trochę do mnie. Takie wszystko piękne, kolorowe. Wezmę trochę zucchini, bo lubię w różnych postaciach. Tu miałam ochotę na polski chleb. To nie jest wprawdzie polski, ale taki włoski. Ale powiem Wam, że kruszył się, jak go y, kroiłam, także no, nie jest on tak wypieczony jak nasz, zrobiony w taki sposób jak polskie chleby, no ale wiecie, z braku laku dobry kit. Ice cream cake. Uuu. Coś mam ochotę na słodycze, wiecie? Moi drodzy, pojechałam po sushi i dobrałam jeszcze jedno pudełko dodatkowe, bo jak e, za pięć dolarów naprawdę trzy wzięłam, to wyszło piętnaście plus podatek tam ponad szesnaście dolarów, ale nie o to chodzi, no już było tak mm, smaczne niektóre rodzaje, że mówię nie no, muszę wziąć, muszę wziąć o jedno pudełko więcej, bo tylko za pięć dolarów, a będę miała zaś automatycznie tych sztuk około y, dwunastu, dziesięciu, dwunastu tak jest y, w pudełeczku, więc spokojnie mówię, wezmę sobie y, i to y, dokupię. Więc zrobiłam przy tym malutkie zakupy też, bo mam bagels w domu, czyli bagle, rozmrożę je na jutro, na śniadanie. No i po prostu zjemy sobie bagle na śniadanie. Wzięłam jajka, wzięłam mleko, ser był na promocji, dwie takie duże paczki, znaczy duże, no takie średnie, nie wiem, chyba po trzysta czterysta gram sera z firmy Kraft było zamiast trzy dolary piętnaście centów, Paczka plus podatek oczywiście, to było e, dwie paczki za cztery. Więc sera u nas idzie do tortilli, do innych rzeczy, więc spokojnie wzięłam, jak była promocja. I tylko parę innych rzeczy. O, jeszcze pomidory wzięłam, cukinię. O, tutaj mam otwarte okno, więc mi, więc mi wiatr przeszkadzał, ale chcę się delektować tą piękną pogodą, słuchajcie. No. Proszę Państwa, u nas piękny dzionek, jak widzieliście. Ja wychodzę na patio. Zobaczyły mnie dzieciaki, jadłam chleba z pomidorem. Mówią, co to? Mówię, chleb z pomidorem. Mówię, powiedziały, o, my też chcemy chleba. No, ale suchego. Paweł chciał z masełkiem. No więc wzięłam tego chlebka. But you gotta eat here. You cannot eat on the trampoline. Come on out. Take a piece of bread. You don't like with the butter. Don't take this one. This one has a butter.
That's me.
Yeah. Okay. Pokaż, jak pomagasz mamusi. Pomachaj ładnie. Tink. Ale liści się nazbierało. Bangladesz? Kochani, ja na badaniach w klinice. Parę badań muszę porobić. Wszystko jest ok, tylko chciałam Wam dać znać na ten temat. E, I muszę Wam powiedzieć, e, pytaliście o zawody w U S A, ale najlepsze zawody, w sensie nie wiem, e, czy... E, powiem Wam, jakie są najbardziej popularne, bo zrobiłam troszkę research i troszkę też tak, co ja bym powiedziała, nie znając, e, co jest tam napisane w internecie. I dlatego właśnie pokrywało się to, bo <clears throat> powiedziałabym, że najlepsze zawody, jedne z lepszych pod względem i satysfakcji, i pieniążków, i, em, ogólnie, e, na czasie, jakie są, to data developer, e, data developer, czyli programista, albo informatyk. Powiedziałabym, że kolejny zawód <clears throat> to jest pielęgniarka, kierowca trucków i kierownik sprzedaży, bądź też nie wiem dokładnie, jak to się nazywa. W każdym razie pokażę Wam tutaj listę wszystkich tych zawodów i jeszcze znalazłam odnośnik, ile poszczególne zawody płacą. Te, te wynagrodzenie zależy, powiem szczerze, bardziej od stanu, bo co stan, to inne wynagrodzenie. Tutaj wiadomo, wszystko się liczy, jeżeli chodzi o Stany, więc to trzeba troszkę tak brać z przymrużeniem oka. Nie ze wszystkim bym się zgodziła, ale gdzieś mniej więcej w tym, w tej granicy. Także musicie to brać z przymrużeniem oka. Jak będę wrzucała te porównania, to właśnie Wam powiem, z czym się zgadzam, przynajmniej jeżeli chodzi o stan Illinois, pod Chicago tutaj u nas, czy uważam, że te, ta, te ceny, te wypłaty są adekwatne do tego, co my tutaj zarabiamy. No i po prostu będziecie mogli sobie to spojrzeć na to i, i ocenić sami. Tak więc przechodzimy do listy.
Tu jak widać w pierwszej szóstce mieszczą się te zawody, które wymieniłam Wam, a w ogóle znalazłam jeszcze parę takich dosyć fajnych linków z dwa tysiące dwudziestego roku, z końca, bądź dane na początek dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zobaczcie sobie, jak tutaj się, tutaj praktycznie nawet pokazywali od jeden chyba do pięćdziesięciu zawodów, ale zobaczmy, co jest na pozycji pierwszej. Java Developer, e, programista, data scientist, e, te zawody, architekt, developer, inżynier są powyżej sto dziesięć tysięcy dolarów podstawowa pensja i mam takie wrażenie, że rzeczywiście tak jest, przynajmniej jeżeli chodzi o Illinois. Pielęgniarka, oni tutaj listują, wyszczególniają, <laughs> wyszczególniają, nie listują, sorki, na dwudziestym siódmym miejscu, ale ogólnie, bo patrzą pod względem najlepiej zarabiających, ale ogólnie pielęgniarka tak naprawdę, pielęgniarka to co mówiłam wcześniej, kierowca ciężarówki, um, data developer. Wypłata pielęgniarki, mam wrażenie, że jest troszkę zaniżona, ona jest generalnie większa, w każdym razie z nadgodzinami, bądź jeżeli to jest jakaś pielęgniarka główna, to zarabiają dużo więcej niż siedemdziesiąt cztery tysiące. Kierownik sprzedaży, analityk, marketingowy menedżer. Myślę, że zgodziłabym się z tymi wypłatami, jeżeli chodzi o Illinois. Kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy, za dzisiejszą obecność. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Zadawajcie pytania pod filmikami, jeżeli takowe macie. Bye!